Dzień dobry. Tutaj się właśnie renderuje dla Was film na dzisiejszy dzień, czyli na niedzielę. Który dzisiaj mamy? 2 luty? Trzeci? Nie.
Czwarty chyba.
Czwarty?
Nie ogarniasz, co tu się dzieje w ogóle.
Ja! Nie ogarniam, pani. Ty może i czwarty. A w międzyczasie wysiewy i pikowania ciąg dalszy. Szykujemy się na kolejne. Tutaj zagwozdki. Korzystamy sobie z kalendarza ogrodnika. Z info z zeszłego roku, z info uprawy.
Prawda stary, ale
Ale to nic. Ważne, że co miesiąc, co rok przecież to są te same dane, tylko kalendarz się nie zgadza.
tylko kalendarz księżycowy się zmienia.
No, księżycowy się zmienia. Jeżeli korzystamy z księżycowego, no to on się zmienia co roku, to wiadomo. I zaraz się bierzemy, pokażemy Wam, jakie dzisiaj efekty są z poprzedniego filmu, który oglądaliście z wysiewami papryk, bakłażanów, pora, selera i cebuli. To już w dzisiejszym odcinku. Oglądajcie. Tutaj mamy pojemnik z nasionkami cebuli, które były wysiane z nasion kupnych. No niestety nie wyszły. W ogóle nie wyszły, nawet jedno, także marnie. Ale na szczęście ten sam gatunek, tę samą odmianę cebuli posadziliśmy z własnych nasion, które tam zebraliśmy rok czy 2 lata temu. No i tu mamy dużo lepsze efekty. Tu jest, co to jest dokładnie? Cebula. Co tam jest? A, tu miks odmian, szalotka, tak.
Szalotka.
A tu mamy obok co?
Carmen czerwona.
Widzisz? Karmen czerwona. I to jest z naszych nasionek. Tu szalotka trochę lepiej sobie poradziła. No ale dajmy szansę jeszcze Karmenowi.
No jeszcze tam schodzi.
Czy Karmenie.
Kilka cebul będzie, będzie luźno.
Tak, jeszcze spokojnie tak wyluzujemy jeszcze. Zresztą to nie jest pora na pikowanie tych cebul, więc to jeszcze będzie spokojnie rosło sobie. To z cebulą poszło tak, na pikowanie jeszcze przyjdzie czas. Natomiast podkiełkowywanie papryk poszło no zupełnie inaczej i tam już trzeba zacząć je sadzić. No i to już mamy bardzo różnorodne wschody tych nasion, bo nie wiem, czy to zależy tylko, no może to zależy przede wszystkim od odmiany, ale może być też tak, że niektóre z tych nasion po prostu nie zadziałają, tak?
Ale to tak jest, nierównomiernie schodzi.
Natomiast duża część jednak zadziałała i mamy tutaj O, widać tam co nieco. Nawet już niektóre trochę za późno mogłyby być wcześniej posadzone. Natomiast no, trochę czekaliśmy na te inne nasionka, więc niektóre dopiero puszczają kiełki, a niektóre już mają prawie zielone listki. Także trzeba będzie bardzo ostrożnie sadzić do doniczek przygotowanych. Zaraz zobaczycie ten proces i pokażę Wam dokładniej te nasionka. Tylko w międzyczasie muszę złożyć drugą szklarenkę, na której te wszystkie podstawki z doniczkami będą miały miejsce, bo ta stojąca przy piecu będzie służyć nam cały czas do podkiełkowywania. Tutaj teraz pomidory będą podkiełkowywane niedługo. I tutaj ma ciepło przy piecu, więc zupełnie inaczej się rozwijają te nasiona. A tutaj będziemy już drugą szklarnię mieli, która będzie stała w oknie i tu już będą sobie rosły te dokładnie roślinki. Przygotowywanie ziemi. Tę, którą widzieliście, że dzisiaj ukopaliśmy, to jest nasza ziemia, która na hałdzie sobie była i ona jest w tej chwili jeszcze zimna. Natomiast tutaj do osobnego pojemnika, do osobnej kastry została przerzucona i na piecu sobie trochę postała, więc ona już się trochę ociepliła. I będziemy ją mieszać z perlitem, z odrobiną obornika przekompostowanego, no i z odrobiną ziemi kupnej. Ale podstawa 50% to będzie nasza rodzima tutaj ziemia. Niech się nasiona wychowują i rozsady wychowują od razu na naszej ziemi.
No poza tym, no, po co kupować ziemię niewiadomego pochodzenia, jak mamy swoją. To musieliśmy kupić, dlatego że
Tak jest. Nie mieliśmy wtedy, bo ta była zamrożona.
tak, był śnieg, zaspy i wszystko było zamarznięte, więc...
Zamarznięta. <laughs> Zamarznięta, my jej nie zamrażaliśmy. Natura to zrobiła.
A teraz to wszystko jest się ładnie roztopiło. Od paru dni mamy bardzo ciepłe temperatury, plus tam od plus 5 do plus 10, więc
Tak jest.
nie ma sensu kupować. Oczywiście zachęcamy też do korzystania z własnej ziemi, jeżeli możecie, no ale wiadomo, że nie wszyscy mają dostęp do ziemi, więc dobrej ziemi przede wszystkim, sprawdzonej, więc
Więc polecamy kompostować jak najwięcej. Słuchajcie, u nas wszystko się kompostuje. Zobaczcie, jak wygląda nasz przydomowy taki kuchenny pojemniczek, w który wrzucamy wszystkie resztki, obierki. To są obierki z cebuli, po jajkach, skorupki, jakieś takie rzeczy. Wszystko idzie na kompost. A teraz z tej ziemi naszej, którą tutaj mieliśmy i która została przełożona tutaj, wybieramy różne korzonki, nie korzonki, listki, żeby była czysta I też to idzie do tego pojemnika kompostowego i finalnie trafi na kompost. Także kompostujcie wszystko, co tylko możecie, ale najlepiej róbcie to ze swoich materiałów, bo wiecie, co wtedy macie na kompoście, bo niestety spotykamy się z wieloma opiniami ludzi z grup, że jak kupują kompost przekompostowany z takich, wiecie, miejskich kompostowni, ojej, to tam można wszystko znaleźć.
O nie. Nie, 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 nie.
Od szkieł przez baterie, puszki, resztki plastików, no wszystko po prostu. Niby on jest przesiany, niby jest, ale jeżeli nawet jest przesiany, to zobaczcie, z czego ten kompost robią. Tam trafia totalnie wszystko.
Nie, no nie o to chodzi, że robią, tylko tak ludzie dają, nie?
No tak. No i
Worki wrzucają, grabią coś.
robią z tego, co im ludzie dadzą, czyli z czego robią, tak?
Tak.
Z tego od ludzi. A ludzie, wiecie, jedni pięknie zbiorą liście i do brązowych worków i to jest ten, a drudzy cały śmietnik zgarną razem z tymi liśćmi. Czasami oczywiście jak przy drodze zgarniają liście, to nie widać po prostu, co jest w tych liściach, więc jakby można to w jakiś sposób usprawiedliwić. Natomiast no, robiąc swój kompost, macie naprawdę pewne źródło zdrowego podłoża.
Dobra.
Już sypię.
Dawaj obornik i...
No teraz już mamy tam wszystko. Ziemia nasza, troszeczkę kupionej, obornik przekompostowany i tak.
Nasza jest bardziej piaskowa, widać piach ma jeszcze tak.
I oczywiście perlit dla rozluźnienia gleby. Z ciekawostek, jakby kogoś to interesowało, bo często osoby niektóre kupują oborniki. My akurat w tej chwili też korzystamy z resztek kupowanego. To jest obornik przekompostowany. On jest tworzony w temperaturach 70-90 stopni mniej więcej. Natomiast często ludzie pytają o obornik granulowany. Granulowany przede wszystkim tak, czy się nadaje, czy jest dobry, albo gdzie kupujecie, pytają, czy chcą taki kupić.
Czy się nadaje, czy co?
On jest wygodny, bo wiecie, to są granulki, rozsypujecie, same się tam rozpuszczają i tak dalej.
Ale ten też jest fajny.
Natomiast proces tworzenia obornika granulowanego przechodzi w wysokich temperaturach. To są grubo ponad 100 stopni, około 150 z tego co pamiętam. Wtedy dopiero tworzone są te granulki obornika. No i wiadomo, że taki obornik nie będzie już miał tyle wartości ze względu na to, że zadziałała na niego bardzo wysoka temperatura. Dlatego jakby my nie korzystamy z tego. A
Nie, ale ten, który jest, on jest fantastyczny, bo on jest sypki, suchy.
tak, to jest, mówimy o oborniku przekompostowanym. To jest normalnie jak czarna ziemia, byście mieli.
Nic nie czuć w ogóle. Nie.
Tak.
A ten granulowany to tak capi czasem, że tragedia.
No Agatka to tak bardziej bezpośrednio wam to opowiada.
No, capi, naprawdę.
Ja chciałem delikatnie. <laughs>
A ten to w ogóle nawet grama zapachu nie ma.
No właściwie to jest jak ziemia prawie. No.
Tak.
No ale to jest właśnie przekompostowanie tego obornika. To już dżdżownice zrobiły swoje i inne mikroorganizmy i inne procesy. No i to jest najlepsze, co może być, tak?
No ale tamten powstaje w temperaturze 150 stopni, a capi, a ten powstaje w niższej temperaturze, a nie capi.
Bo jest przekompostowany.
Aha.
O to chodzi, a granulowany niekoniecznie.
A.
Chyba że jest granulowany, przekompostowany. To tak też może być, ale jakby nie patrzeć, zadziałają na niego wysokie temperatury, więc te wartości no, są zabite, tak? No, przez temperaturę. Przynajmniej te, które są w kompoście. Pani Agatka przeprowadza teraz operację na żywym organizmie.
Mhm.
Ma tu jakieś narzędzia chirurgiczne. Są nasionka, teraz możemy się im przyjrzeć nieco dokładniej. O, gdzie część wykiełkowała, część nie. A tutaj mamy już gotowe, wypełnione ziemią doniczki. No i teraz trzeba będzie taką siewkę malutką umieścić w tej doniczce. Oczywiście opisując wcześniej, no bo to później, żeby się odmiany nie pomyliły przypadkiem. Agatka ma takie ogrodnicze pudełko, a tam są wszystkie szpargały. I jak pada tekst, gdzie jest mój pikownik stary, to wiadomo, gdzie szukać.
Ja go nazywam dołownik.
Dołownik. No tak, bo on...
On robi mi dołek.
Dołek, tak jest.
Pikownik to nie jest do końca pikownik. To jest tak bardziej dołownik.
To jest, wiecie co to jest? To jest...
Poczekaj.
No tak, napiszcie w komentarzu.
Nie mów. Zobaczymy, czy jakieś osoby będą wiedziały, skąd to pochodzi.
Czekaj, czekaj, muszę to...
No, pokazuję wyraźnie, widać wszystko. Także dajcie znać, czy wiecie, co to jest i skąd to jest i jak to wykorzystujemy, to wiadomo do czego, ale jak to wykorzystujemy.
Skąd pochodzi? Bo to kurde jest chyba dębowe, grubo.
No. Natomiast jak ziemia jest za zimna i podgrzewamy ją trochę, to się wkłada ją na górę, na piec. I jak miała tam 10 stopni z hakiem, to teraz ma 18-19. Także piec do tego się przydaje. A zaraz wiele funkcji pełni.
Ten piec już pełni wiele, wiele funkcji.
Oj, wiele. A zwłaszcza zaczął dużo pełnić funkcji kulinarnych.
No, zdarza się, dopóki nie będziemy mieli drugiego.
Tak jest, to pieczemy w tym i okazuje się, że się da. Kiedyś Wam pokażemy. Natomiast teraz Agatka opowie Wam, co będzie robić, jak będzie sadzić te wykiełkowane papryczki.
Mój dołowniczek jest już przygotowany. I teraz ja sobie wcześniej oznaczyłam numerkami doniczki. Tymi numerkami, które mamy również tutaj na tacach. Tutaj, żeby nam się nie pomieszały i nazwy tych odmian są spisane na kartce. I teraz te, które wzeszły, to normalnie sobie biorę pęsetą. Delikatnie, żeby nie uszkodzić korzonka, nie przerwać. A wcześniej robię sobie taki dołeczek na mniej więcej, no tak, żeby wiecie, no zależy co, nie? Bo na przykład ten jest bardzo duży, już wykiełkował bardzo duży i jego będę musiała troszkę inaczej wsadzić. Ale jak są takie małe wykiełkowane, to wsadzę to, nie wiem, na 2 cm mniej więcej. Biorę za taką... Najlepiej by było właśnie wziąć za nasionko i do ziemi. Korzonkiem do ziemi. Bo to, co pierwsze wychodzi z nasionka, to jest korzonek. A listek wychodzi dopiero później. Listek jest tutaj na przykład. Widać go i on dopiero później wychodzi, kiedy ukształtowany jest już korzonek. Więc biorę tak, wsadzam do ziemi i delikatnie przyklepuję. No i oczywiście podlewanie potem będzie na końcu już. No to jest zabawa dla cierpliwych. Aha. Tyle, że ja cierpliwa nie jestem, no ale chociaż zależy chyba. Także o, robię taki dołeczek na środku, bo żeby ta roślina tak w miarę sensownie rosła, nie rosła tu na samym końcu i potem się stykała z drugą rośliną. No tak, miała miejsce, że można było łatwo podlać. Oczywiście to jest taki instruktaż, krótki instruktaż dla osób, które nie mają praktycznie zupełnie doświadczenia w ogrodnictwie.
Dla starych wyg, że tak powiem, to to, co ja mówię, to jest już znana prawda, także ja tu tylko skromnie przekazuję kawałek wiedzy ogrodniczej dla początkujących. Także biorę się teraz za wsadzanie do ziemi i za zabawę.
Minęło zaledwie kilka dni i proszę, jak tutaj cebula szaleje. Szczególnie ta jedna. Tu się mocno rozrasta. Ale też nie gorzej jest z siewkami papryk, bo tutaj proszę bardzo. Popatrzmy. Od takich maleńkich, które tam ledwo kiełek miały wychodzący z nasionka, po takie, które już naprawdę te kiełki miały, gdy Agatka sadziła, całkiem konkretne. No i z nich wyrastają takie piękne roślinki. Niektóre zaczynają się odrobinę wyciągać, co oznacza, że trochę jest za mało światła, no bo te dni, mimo że to już luty, to jeszcze one są krótkie, a poza tym jest ciągle deszczowo, ciągle pada. Dzisiaj jedyny taki słoneczny dzień, ale to jest wyjątek jakiś i od razu jest mroźno. Natomiast od jutra ma znowu padać przez kilka dni, więc światła będzie niewiele. Dlatego też zamówiliśmy do tego regału, do tej mini szklarenki, zamówiliśmy lampy. Takie najprostsze, LEDowe, które mają odpowiednią barwę światła, które mają stosunkowo do mocy jak największą jasność tego świecenia i będziemy doświetlać każdą półkę. Bo tak zrobiliśmy, że na każdą półkę zamówiliśmy tą lampę i ona będzie sobie wisiała tutaj. <clears throat> Albo podepniemy do środkowej rurki, albo tutaj do tej kratki troszkę przed rurką. No bo jakby od strony okna światła rośliny mają więcej, więc my troszeczkę bliżej tutaj strony wewnętrznej byśmy je powiesili. No i będziemy odpalać może nie cały dzień, ale na pewno jak już gdzieś popołudniowe godziny są i niby jest jeszcze jasno, no ale wiadomo, że to już nie jest to słońce. Póki jest słońce, to może nie będziemy odpalać, ale jak nie będzie go, no to będziemy doświetlać, żeby rośliny się nie wyciągały, bo jednak chcemy mieć zdrowe, piękne sadzonki, które później powędrują do szklarni. Na razie rozwijają się ładnie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać dalej. Taka piękna sadzoneczka. Oko cieszy. I fajnie, że się rozwijają. Już niedługo będzie kolejny film tego typu, w którym wreszcie posiejemy pomidory. No tutaj będzie zabawa z odmianami. To też Wam opowiemy na pewno, jakie to będą odmiany. A w kolejnych odcinkach możecie się spodziewać ciekawych prac zarówno w piwnicy, które się w tej chwili dzieją, które Agatka sobie wzięła na cel, a również tam wyjrzymy za okno, tam już się coś zadziało i przy bramie, i w ogrodzie, i to też będzie w jednym z kolejnych filmów, może nawet będzie jakiś dodatkowy. Także obserwujcie, sprawdzajcie subskrypcje. I teraz przeniesiemy się jeszcze do filmów z kalendarzem ogrodnika. Do tych Was zachęcam serdecznie, bo jest tam wszystko wymienione, co kiedy siać oraz parę trików ogrodniczych, które mogą się przydać Wam w dalszych uprawach.